Witajcie, witajcie kochani, dzień dobry wszystkich tutaj witamy z pięknego terenu. Zobaczcie, w jakich jesteśmy okolicznościach przyrody. Jest trzynastego grudzień, a tutaj wszech...
I piątek.
piątek, a wszechświat nas po prostu obdarzył.
<laughs>
Zobaczcie, jakie słońce, że musiałam włożyć okulary, bo nie jesteśmy w stanie <laughs> patrzeć. Zapowiadałam Wam wcześniej, że przyjechałam do takiej tajemniczej kobiety, która mieszka w domku Grzymały, przepięknym domku Grzymały, takim magicznym. Proszę Cię, Agnieszka, przedstaw się, kochana, kim Ty jesteś i coś nam o sobie powiedz. Powiedz mi, czym się zajmujesz?
Y, tak, mam na imię Agnieszka, mam pięćdziesiąt sześć lat, jestem babcią już szczęśliwie i w związku z tym jestem wolna jako kobieta. I teraz mogę się oddawać swojej pasji <laughs> e, tyle, ile chcę. Mam mnóstwo czasu, zrezygnowałam z pracy, tak zwanej klasycznej pracy, ponieważ malarstwo też jest pracą e, i mogę oddawać się swojej pasji.
Super. No właśnie, powiedziałaś to magiczne słowo, malarstwo. Kiedy odkryłaś swój talent, powiedz mi?
To znaczy tak, ja go w sumie nie odkrywałam, dlatego że ja po prostu z tym przyszłam na ten świat. <laughs> Od dziecka rysowałam, od dziecka malowałam, prowadził mnie mój tato.
Mhm.
Potem skończyłam Wydział Sztuk Pięknych na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. Ale to wszystko tak szło powolutku, powolutku i dopiero, że tak powiem, rozbujało się <laughs> to wszystko jakieś parę lat temu, właściwie kiedy przeprowadziłam się tutaj na wieś, tak mogę to chyba ująć.
Mhm. Okej. Agnieszko, a tak zapytam Cię, ponieważ no, wiele osób maluje w naszym kraju i nie tylko w naszym kraju, na całym świecie. Twoje obrazy są takie wyjątkowe, takie inne. Powiedz mi, cóż wyjątkowego jest w tych Twoich pracach? Bo ja wiem, że to jest coś, co płynie z głębi Ciebie, z, ze środka, z, nie wiem, z jakiegoś źródła w Tobie. I powiedz mi coś więcej na ten temat.
Jest mi bardzo miło, że tak mówisz, <laughs> aczkolwiek uważam, że każdy jest wyjątkowy i każdy artysta jest wyjątkowy i jego malarstwo.
Tak, oczywiście.
No, może powiem, co charakteryzuje moje malarstwo.
O, pięknie, właśnie o to chodzi.
Na pewno jest bardzo kolorowe. <laughs> Mój świat jest bardzo kolorowy, wewnętrzny od właśnie, tak jak powiedziałam, kilku, kilku dobrych lat. I to widać w moich obrazach. Moje obrazy, można powiedzieć, że są, tak przynajmniej ktoś kiedyś powiedział i mogę się pod tym podpisać, że są bajkowe. To jest taki świat, mój wewnętrzny świat, ja tak widzę świat i ja się czuję, jakbym żyła w bajce. Może to źle zabrzmi, ale tak, tak się czuję.
Cudownie, cudownie. No dobrze, właśnie to słowo klucz padło, bajkowy. Ja wiem, że do Ciebie nocą pukają różne bajkowe sny, w których masz wizję. I powiedz mi właśnie, jak to do Ciebie przychodzi, co Ty w nich widzisz i w jaki sposób się to odbywa, że to później przekładasz na właśnie jakieś płótno, na deski, na różne inne przedmioty.
No, y, powiem szczerze, <laughs> to się dzieje samoistnie.
Mhm.
<laughs> Po prostu dzieje się to w różny sposób. Czasami mam takie sny, faktycznie mam takie sny i one są przedziwne, bo są sny z gatunku tych tak zwanych normalnych i są sny, kiedy wiem, że one są niezwykłe i mają jakiś przekaz.
Znaczące.
E, tak, i jednym z takich pierwszych przekazów, jakie otrzymałam, przekazów, no po prostu przyszło to do mnie we śnie, zobaczyłam niesamowitego koguta, który szedł po linie nad wieżowcami, nad miastem i on się tak na mnie niesamowicie patrzył i tak stąpał jak baletnica po tej linie.
Mhm.
No i po prostu poczułam w środku, że ja muszę to namalować, bo po prostu muszę.
Mhm.
Chociaż potem zmieniłam wieżowce, tak jak widziałaś, na, na kaktusy, bo z kolei zainspirowała mnie podróż, więc kogut mój stąpa na linię nad kaktusami. Więc pojawia się to w taki sposób. Na przykład mam sny, albo na przykład y, siedzę sobie u siebie tam na polanie, na trawie i po prostu jakaś myśl za mną zaczyna chodzić. Tak się pojawił jeleń mocy. Ja po prostu poczułam, że muszę namalować jelenia. <laughs> I on się pojawił za dnia.
Mhm. Zobaczycie później te obrazy, ja Wam wstawię na e, profilu, także oglądajcie uważnie.
<laughs>
Zresztą u Agnieszki na profilu też można zobaczyć wiele rzeczy. Jaki masz profil?
Potem może pokażemy. Mam y, konto na TikToku, mam konto na Facebooku, to jest Agi Art, y, Agi Art kreatorka.
Mhm.
Boże, zapomniałam, jak to dokładnie, <laughs> trochę dłuższa nazwa, później podam, tak? Malarka i kreatorka chyba warsztatów plastycznych, tak to chyba brzmi.
Dobrze, wpiszemy Wam w komentarzu, zobaczycie.
Tak, napiszemy. <laughs>
<laughs> Będziecie mogli sami sobie obejrzeć tę pracę i zagłębić się w ten bajkowy świat Agnieszki. Aguś, a jeszcze ja bym chciała taką informację do cie-, od Ciebie dostać, bo wiem, że Ty swoje życie tak zawirowałaś, przemeblowałaś.
Tak.
Kiedy i co spowodowało, co Cię zainspirowało do tego, żeby jednak stanąć za sobą, stanąć, w, w, pójść za marzeniami, które Cię wołają?
No teraz przyszło mi do głowy, że chyba muszę to powiedzieć, <laughs> że trochę mnie życie przeczo- przeczołgało, przeczochrało i to bardzo grubo, ale o tym nie będziemy mówić.
Aha.
I chyba jak już mnie tak przeczołgało ostro, to przyszedł taki moment, że poczułam, że już wystarczy, że już pewne rzeczy zrozumiałam, przyswoiłam sobie te lekcje, które mi życie dało i zamiast ubolewać nad sobą i się użalać, co wcześniej robiłam, bardzo się nad sobą użalałam, dużo płakałam, w ogóle byłam nieszczęśliwa, tak po prostu stopniowo, stopniowo zaczęło we mnie ta, ta, ta myśl przychodzić, że już wystarczy i że teraz trzeba, znaczy trzeba, że teraz ja już nie chcę tej mar- martyrologii i e, chcę się cieszyć życiem, bo ja już mam, tak jak powiedziałam, pięćdziesiąt sześć lat, więc to jest najwyższy czas, żeby to życie dobrze wykorzystać. <laughs> I mogę powiedzieć Wam, że życie zaczyna się po pięćdziesiątce.
O, to słuchajcie, to jeszcze trochę mam, ale czekam z niecierpliwością.
Tak, dokładnie. <laughs> Bynajmniej w moim przypadku życie się tak na maksa rozkręciło po pięćdziesiątce. To ma związek z moją sztuką, to ma związek z moją miłością mojego życia, e, która też wpłynęła na to, że zaczęłam tak kolorowo malować i zaczęło to do mnie przypływać wszystko.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, czy te, teraz przyszło mi takie pytanie do głowy, czy na przykład um, po tej pięćdziesiątce nie było jakiegoś takiego etapu w swojej, na twojej drodze, że stwierdziłaś, że musisz odrzucić wszelkiego rodzaju pryzmaty, paradygmaty, spostrzeżenia, um, tak jakby całą wizję świata, którą do tej pory nauczyłaś się i zaczęłaś się uczyć na nowo?
Mhm. To znaczy, to nie było na pewno jakieś jedno zdarzenie, na pewno miało na to wpływ y, y, mnóstwo różnych y, doświadczeń.
Mhm.
Y, natomiast y, chyba już mi się po prostu znudziło ten, ten smutek i, i nostalgia, że tak to ujmę, znudziło mi się.
Mhm, mhm.
<laughs> I doszłam do wniosku, że jeżeli żyję pięćdziesiąt lat, to te drugie pięćdziesiąt chcę żyć w zupełnie inny sposób.
Okej.
Chcę przeżyć inaczej, chcę się cieszyć, że właściwie już mi nawet nie zależy na opinii ludzi, nie zależy mi, co kto powie, że komuś się coś nie podoba, że ktoś ma inny pomysł na mnie, czy, czy w ogóle.
Okej.
Ja teraz stawiam na siebie i, i kiedy zaczęłam stawiać na siebie, rzeczywistość zaczęła mi się układać dokładnie tak, jak ja sobie to wymyśliłam.
Czyli stałaś się kreatorem i reżyserem swojego życia.
Tak, tak, świetnie to ujęłaś, dokładnie.
Mhm, dobra. A e, wiem, że podróżowałaś dużo i wiem, że szukałaś siebie i kawałków, tak jakby tej, szukałaś tej swojej tożsamości właśnie podróżując.
Mhm.
Co odkrywałaś i po każdej podróży co przywoziłaś ze sobą? Co było takie znaczące dla ciebie?
Przede wszystkim kolory. <laughs> Jak po raz pierwszy znalazłam się na jednej z Wysp Kanaryjskich, na Gran Canarii, potem jeszcze byłam na innych, zakochałam się, absolutnie zakochałam się w kaktusach.
Kolory. Mhm.
Urzekły mnie po prostu, fauna, flora mnie urzekła. I potem to zaczęło się przejawiać w moich obrazach, tak? Kolorystyka, kwiatki, słońce, gorąco i to wszystko widać w moich pracach.
Mhm.
Wcześniej kolorystyka była taka przygaszona, stłumiona, a tutaj się te kolory po prostu rozbujały. <laughs> Rozbujały się na maksa.
Rozbujały się. Mhm.
Potem jeszcze Tajlandia się pojawiła i to, to wszystko mnie...
No tam wybudza wszystko, tak, <laughs> tam jest magicznie.
Tak. I można powiedzieć, że zaczęłam ładować swoje akumulatory, zasilać siebie wewnętrznie i jak wracałam tutaj, miałam siłę, miałam ten power do tego tworzenia. I to się tak zaczęło na, na, napędzać.
Mhm. No dobrze, a powiedz mi właśnie, co charakterystycznego malujesz? Co najbardziej lubisz malować? Bo ja wiem, że u ciebie to jest taki konkretny kierunek. I bym chciała coś, żebyś powiedziała na ten temat.
Ciężko mi powiedzieć, czy to jest konkretny kierunek, ale na pewno mogę powiedzieć, że fascynują mnie kobiety <laughs> i fascynują mnie zwierzęta.
<laughs> I łączy to wszystko razem, <laughs> choć nie we wszystkich obrazach. Czasami są tylko kobiety, czasami są tylko zwierzęta, czasami są kobiety i zwierzęta. Właśnie nie, pomalo- nie namalowałam jeszcze żadnego mężczyzny. To ciekawe.
O, może, może jakiś mężczyzna się zgłosi, żeby Agnie- zobaczyć siebie w wiz- oczami Agnieszki.
E, tak. Więc y, zaczęłam odczuwać, że my mamy wiele wspólnego ze zwierzętami, że zwierzęta mogą nas zasilać swoją energią, swoją mocą, że też pewne cechy my przejawiamy jako ludzie e, takie typowo zwierzęce i odwrotnie. I zaczęło mnie to tak fascynować, że zwierzęta w moich obrazach mają takie nawet, powiedziałabym, cechy ludzkie, tak, tak bym to ujęła.
Mhm.
E, no, tak.
A co jeszcze takiego ciekawego robisz? Bo ja wiem, że em, czasami w intencji e, i na życzenie malujesz mandale.
Tak.
Co, coś powiedz, po coś powiedz mi o tym.
To jest jakby troszeczkę inna działka, że tak to <laughs> nazwę, mojej twórczości, która też się pojawiła parę lat temu, zupełnie niezależnie od moich kolorowych obrazów. Mianowicie ja rysuję, nie maluję, rysuję na papierze takie koronkowe, powiedziałabym, mandale.
Rysujesz. Mhm.
I to też <laughs>
Piękne, oglądałam. Polecam.
I to też się pojawiło akurat nie we śnie, tylko o poranku i nagle poczułam tak, jakby coś z góry mnie po prostu natchnęło, że ja muszę, ja muszę zacząć rysować te mandale. I pierwszą mandalę stworzyłam w celu jakby, no właściwie to chciałam po prostu pobudzić obfitość i dobrostan w swoim życiu. I z taką intencją powstała ta mandala. I potem zobaczyła ją koleżanka, koleżanka zamówiła dla swojej córki i tak to zaczęło płynąć. I uświadomiłam sobie w pewnym momencie, bo też nie na początku, że właściwie to ja jestem tylko takim kanałem yy, i ta energia skądś tam gdzieś przepływa przez moje ręce i w ten sposób pojawiają się, yy, każda jest inna, yy, pojawiają się te mandale, które są tworzone z intencją dla danej osoby, tak?
Mhm. Dokładnie. Przepiękna, przepiękna historia, słuchajcie. Ja Agnieszkę poznałam przez kogoś z oglądaczy, którzy, którym polecił, żeby właśnie tutaj przyjechać do Agnieszki. Po pięciu minutach ja już wiedziałam, że się znamy od zawsze. <laughs> Musiałyśmy pilnować czasu, żeby zdążyć wywiad zrobić jeszcze, jak to słońce piękne świeci. Także słuchajcie, takie magiczne, cudowne, tajemnicze kobiety kryją się czasami w małych, najzwyklejszych domeczkach, gdzieś na skraju lasu. Są jednością ze wszystkim i ze, i ze wszystkimi. Mają piękne przekazy, mają wizję i mają odwagę się do tego przyznać i pokazać się światu. Dlatego cieszę się, Agnieszko, że to przyjęłaś moje zaproszenie na ten wywiad. Cieszę się bardzo, że Cię poznałam. I życzę Ci z całego serca, żeby ta Twoja pasja, ta Twoja miłość którą masz dla matki natury i dla ludzi, żeby ona się rozwijała. I wszystkiego Ci życzę najlepszego. A Was, kochani, zapraszam do oglądania tych odcinków, do udostępniania, ponieważ tylko w taki sposób możemy pokazywać się światu, możemy odkrywać siebie, można zobaczyć inne osoby, które są wyjątkowe, ale tą wyjątkowość Wy macie również w sobie. I tego Wam życzę, żebyście mieli odwagę tą wyjątkowość pokazać. Nie bójcie się tego, co ludzie będą mówić o Was. Po prostu, czy będziecie robić dobrze, czy źle, to oni tak będą gadać. Także zapraszam Was do poszukiwania tajemniczych osób. Oczywiście wiecie, gdzie mnie znaleźć i w jaki sposób mnie znaleźć, żeby, <laughs> żeby mogła pojechać do takiej osoby, albo ta osoba może przyjechać do mnie. I zapraszam Was na kanał Agnieszki. Macie to w komentarzu na dole. I zapraszam Was na mój kanał, na mojego bloga i też na dole albo tu u góry w chmurce możecie sobie to zobaczyć i zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy.
Pa!
Pa!